Ej, tam w górze ktoś jest!
No ja pierdolę.
Ej wy, jebać was!
To przecież są Sajanie, ty debilu! Zamknij ryj! Nappa, patrz, mają ufolutka.
Wow, chcę takiego!
No dobra, więc zaczynaj. Jesteś zielony! Shrek! A tobie fryzura dodaje wzrostu, w fraglesie. Dobra, dobra, już się nie kłóćmy. To stary Bulbazaur.
Ale jak nas znaleźliście?
A jak myślisz, co to jest i do czego służy?
Okular!
A?
Bo przecież nie okulary, które zakrywają oboje oczu i naturalnie chronią przed słońcem.
Co jest, kurwa?
Ma niski poziom testosteronu, to musi zająć czymś głowę.
To teraz sprawdźmy ich poziom mocy. No, żaden z nich nie jest sajańskim plemnikiem.
Nie rozumiesz, Nappa? Skautery są teraz bezużyteczne. Ci tutaj w mistrzowski sposób nauczyli się manipulować swoją witalną energią, więc to żadna płochliwość. Po prostu się wycwanili. W końcu ukażą swoje prawdziwe oblicze, wystarczy przedstawić im odpowiednie argumenty.
Co?
Fejkują, są bardzo sas! Eliminar!
Okej, ale ufoludek jest mój.
Ah, wyjebane naiwne orangutany. Jestem Nameczaninem, to co? Walimy się!
Źle to zabrzmiało.
Ej, Nappa, pamiętasz może tą piosenkę?
Ta. Nameczanin, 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 zielony z niego wieszczanin. Nie jada, nie pali, nie wali.
Pod gatunkiem, pod gatunkiem go nazywali. Końcówka w czasie przeszłym, bo dosłownie nikt o was nie pamięta. Nappa, wyciągasz fiolkę?
Nie, drapie się po dupie.
Wyciągaj to, kurwa. Mentos, the Fresh Maker.
Ale się sprzedali.
Hoj, hoj. Hoj.
Co to jest?
Wyobraźcie sobie, że jesteście Power Rangersami, a to są kitowcy. Jest tylko jedna zasadnicza różnica. Ktoś na pewno wykituje.
Zjapszowany! Ej, wstawaj, cioto!